Przepraszam za moje słowa. Nie jestem ani homofobem, ani, ani gburem i szanuję swoich fanów. Ten gość to nie był mój fan. Wszedł mi na scenę naćpany i zaczął szeptać mi do ucha i cisnąć mnie, więc po prostu wybuchłem pod wpływem emocji. To jest moja pierwsza trasa w ogóle, nie chcę się tłumaczyć. Przepraszam i czuję się z tym źle, jest mi cholernie wstyd. Mogłem zachować się inaczej, obrócić to w jakiś zasrany żart, a, a wyszło strasznie. Przepraszam i mam nadzieję, że, że, że gość spokojnie dotarł do domu i, i nic się nie stało z nim i wszystko jest w porządku. Do zobaczenia w piątek, ludzie. Do zobaczenia w piątek, ludzie.